Rozmowa Jezusa z duszami, część piąta. Rozmowa miłosiernego Boga z duszą doskonałą. Dusza. Panie i Mistrzu mój, pragnę pomówić z Tobą. Jezus, mów, bo słucham Cię w każdy czas, Dziecię umiłowane. Zawsze czekam na Ciebie, o czym też pragniesz pomówić ze mną. Dusza, Panie, naprzód wylewam u stóp Twoich swe serce, jako wonność wdzięczności za tyle łaski i dobrodziejstw, którymi mnie nieustannie obsypujesz. I choćbym je chciała zliczyć, to nie jestem w stanie. Pamiętam tylko to, że nie było momentów w życiu moim, w którym bym nie doznawała opieki i dobroci Twojej. Jezus, miła mi jest rozmowa Twoja, a dziękczynienie otwiera Ci nowe skarby łask. Ale dzieci moje, może byśmy pomówili nie tak ogólnie, ale w szczegółach o tym, co ci najwięcej na sercu leży. Pomówimy poufnie, szczerze, jako dwa serca wzajemnie się kochające. Dusza, O mój miłosierny Panie, są tajemnice w moim sercu, o których prócz Ciebie nikt o nich nie wie i wiedzieć nie będzie. Bo choćbym je chciała wypowiedzieć, nikt by mnie nie zrozumiał. Wie coś niecoś zastępca Twój, bo przecież się przed Nim spowiadam, ale o tyle tylko, o ile jestem Mu zdolna odsłonić te tajemnice. Reszta pozostaje między nami na wieczność, o mój Panie. Okryłeś mnie płaszczem miłosierdzia swego, przebaczając mi zawsze grzechy. Nie odmówiłeś ani razu swego przebaczenia, ale litując się nade mną, zawsze obdarowywałeś mnie życiem nowym, życiem łaski. Abym nie miała w niczym wątpliwości, oddałeś mnie pod czułą opiekę Kościoła swojego, tej prawdziwej, czułej matki, która mnie w Twoim imieniu upewnia o prawdach wiary i czuwa, abym nigdy nie błądziła. A szczególnie w Trybunale Miłosierdzia Twego, dusza moja doznaje całego morza łaskawości. Aniołom upadłym nie dałeś czasu do pokuty, nie przedłużyłeś im czasu miłosierdzia. O mój panie, postawiłeś na drodze mojego życia świętych kapłanów, którzy mi drogę pewną wskazują. Jezu. Jest jeszcze jedna tajemnica w mym życiu, najgłębsza, ale i najserdeczniejsza. To ty sam pod postacią chleba, kiedy przychodzisz do mojego serca. Tu jest cała tajemnica mojej świętości. Tu serce moje złączone z Twoim staje się jedno. Tu już nie istnieją żadne tajemnice, bo wszystko Twoje. Moim jest, a moje Twoim. Oto wszechmoc i cud Twego miłosierdzia, choćby wszystkie języki razem złączone, ludzkie i anielskie nie znajdą dosyć słów na wysłowienie tej tajemnicy miłości i niezgłębionego miłosierdzia Twego. Kiedy rozważam tę tajemnicę miłości, serce moje wpada w nową ekstazę miłości. A mówię ci o wszystkim, panie, milcząc, bo mowa miłości jest bez słów, bo nie uchodzi ani jedno drgnienie serca mojego. O, panie, pomimo wielkiego zniżenia twego, wielkość twoja spotęgowała się w mej duszy, i dlatego obudziła się w duszy mojej jeszcze większa miłość ku tobie, jedyny przedmiocie mojej miłości. Bo życie miłości i zjednoczenia jest na zewnątrz. Doskonała czystość i głęboka pokora, łagodna cichość, wielka żarliwość, zbawienie dusz. O mój najsłodszy panie, czuwasz nade mną w każdym momencie i dajesz mi natchnienie, jak postąpić w danym wypadku. Kiedy się serce moje wahało pomiędzy jedną a drugą rzeczą, sam żeś niejednokrotnie wkraczał w rozstrzygnięcie sprawy. Ach jak niezliczone razy w nagłym świetle dałeś mi poznać, co ci się lepiej podoba, o jak wiele jest tych tajemnych przebaczeń, o których nikt nie wie. Wiele razy wlewałeś w duszę moją siłę i otuchę, aby iść naprzód. Sam usuwałeś trudności z mej drogi. Mieszając się bezpośrednio w działanie ludzkie. O Jezu, wszystko, co ci powiedziała, jest to cień blady wobec rzeczywistości, co jest w sercu moim. O mój Jezu, jak bardzo pragnę nawrócenia grzeszników, Ty wiesz, co dla nich robię, aby ci ich pozyskać. Boli mnie niezmiernie każda obraza wyrządzona Tobie. Ty widzisz, że nie szczędzę ni sił, ni zdrowia, ni życia w obronie Królestwa Twojego. Chociaż na ziemi wysiłki moje są niedostrzegalne, jednak nie mniej są warte w oczach Twoich. O Jezu, pragnę sprowadzać duszę do zdroju miłosierdzia Twego, aby czerpały ożywczą wodę żywota, naczyniem ufności. Im dusza pragnie na sobie doznać większego miłosierdzia Bożego, niech się zbliża do Boga z wielką ufnością. A jeżeli jej ufność w Bogu będzie bez granic, to i miłosierdzie Boże będzie dla niej bez granic. O mój Panie, który znasz każde uderzenie serca mojego, Ty wiesz, jak gorąco pragnę. Aby wszystkie serca wyłącznie biły dla Ciebie, aby każda dusza wysławiała wielkość miłosierdzia Twego. Jezus, umiłowane dziecię moje, rozkoszy serca mojego. Rozmowa Twoja droższa i milsza mi jest niż śpiew anielski. Dla Ciebie są otwarte wszystkie skarby serca mojego. Bierz z tego serca, co Ci potrzeba dla siebie i świata całego. Dla Twojej miłości odwracam sprawiedliwe kary, na które ludzkość zasłużyła. Jeden akt czystej miłości ku mnie milszy mi jest, niżeli tysiące hymnów dusz niedoskonałych. Jedno Twoje westchnienie miłości wynagradza mi za wiele zniewak, jakimi mnie karmią bezbożnicy. Najdrobniejszy uczynek, czyli akt cnoty, ma w oczach moich niezmierną wartość, a to dla wielkiej miłości, jaką masz ku mnie. W takiej duszy, która żyje wyłącznie miłością moją, króluje jako w niebie. Dniem i nocą czuwa nad nią oko moje i znajduje w niej swoje upodobanie i mam nakłonione ucho na prośby i szept jej serca a często uprzedzam prośby Jej. O Dziecie szczególnie przeze mnie umiłowane, źrenico oka mojego, spocznij chwilę przy sercu moim i skosztuj tej miłości, którą przez wieczność całą rozkoszować się będziesz. Ale Dziecie jeszcze nie jesteś w Ojczyźnie, więc idź wzmocniona mą łaską, i walcz o królestwo moje w duszach ludzkich, a walcz jak dziecie królewskie. I pamiętaj, że prędko miną dni wygnania, a z nimi i możliwość zbierania zasług na niebo. Spodziewam się od ciebie, dziecie moje, wielkiej liczby dusz, które będą przez wieczność całą wysławiać miłosierdzie moje. Dziecie moje. Abyś godnie odpowiedziała mojemu wezwaniu, przyjmuj mnie codziennie w Komunii Świętej. Ona da ci moc.